To będą placki w zupełnie innym wydaniu. Zazwyczaj kojarzą Wam się z sosem, z sosem pieczeniowym, z sosem grzybowym, z sosem myśliwskim, a tym razem zrobimy je z ćwikłą, z burakami, ze śmietaną, z jabłkiem i z wędzonym pstrągiem na ciepło. Będzie tak pysznie i tak inaczej. Zaczynamy. Zaczynam od upieczenia placków. I w międzyczasie, kiedy placki będą mi się piekły, ja zrobię mój sos. Będzie ekspresowy. Wstawiam placki do piekarnika i biorę się za sos. Rozgrzewam patelnię i wykładam na nią buraczki. Warto jest zetrzeć buraczki na dwóch różnych oczkach, wtedy będziecie mieli różne konsystencje w swoich sosach. Tak więc moje buraczki są starte na małych oczkach i na dużych. Do tego dorzucam tarte jabłko, można też je pokroić w kosteczkę drobną. Do tego dodaję chrzan, śmietanę, sok z cytryny i sól. Całość mieszam i podgrzewam. Placki gotowe, sos gotowy, tak więc bierzemy się za przygotowanie ostateczne dania i jedzenie. Wykładam sobie jednego placka na talerz. Możecie nawet pokusić się o dwa. Na górę kładę obfitą ilość sosu buraczano-jabłkowego z chrzanem. Na to wszystko ląduje wędzony pstrąg i koperek. Oto moja wersja placków ziemniaczanych, zupełnie inna niż tą, którą znacie. To placki ziemniaczane z sosem buraczano-jabłkowo-chrzanowym i wędzonym pstrągiem. Musicie tego spróbować.